Legio Tertio Italica powstał w 165 roku jako drugi po drugim Italica, założony przez Marka Aureliusza w celu walki z Germanami w jego wojnach markomańskich. Legion otrzymał unikalny symbol w postaci bociana. Przez parę pierwszych lat istnienia legion nosił nazwę Concors, czyli harmonijny, co miało symbolizować mocną więź Marka Aureliusza ze swoim adoptowanym bratem Lucjuszem Verusem. Trójka od razu została wrzucona na głęboką wodę i natychmiast po dotarciu na front rozpoczęła walki z Alamanami i Kwadami. Do 172 roku legion stacjonował wraz z drugim Italica w Akwilei. Potem do 179 miał swoją bazę w Eining, dzisiejszej Austrii. Zaś od tego roku rozpoczął budowę istnej średniowiecznej twierdzy obronnej na Dunaju w Castra Regina w Recji. Była to najbardziej ufortyfikowana baza legionowa w tamtym czasie o kamiennych murach wysokości 8 metrów i szerokości 2. Był to pierwszy pełny legion stacjonujący w Recji. Dowódcą trójki wyjątkowo był urzędujący gubernator owej prowincji. W 193 roku Italica poparł dążenia do władzy Septymiusza Sewera, a jego oddziały brały udział w zwalczaniu jego dwóch konkurentów Nigra i Albinusa. W 213 roku Caracalla z pomocą trójki odniósł zwycięstwo w swojej kampanii przeciwko Alamanom. Oddziały z legionu brały także udział w wyprawie Gordiana III na Persów w latach 243-244, za co otrzymał on nazwę Gordiana. Trójka wspierała także Waleriana i jego syna Galienusa oraz brała udział w wyprawie Aureliana przeciwko Zenobii w 273 roku. W połowie III wieku twierdza legionowa została poddana ogólnej przebudowie i wzmocnieniu. Pod koniec IV wieku trzeci Italica był podzielony na 6 oddziałów. 5 z nich pozostało w Castra Regina, gdzie bronili granicy na Dunaju do upadłego w drugiej połowie V wieku. Szósty fragment Italica został przeniesiony do Ilirii, gdzie wraz z trzecim Herkulia, stworzonym przez Dioklecjana, bronił cesarstwa jako oddział Comitatenses wchodzący w skład mobilnej armii tej prowincji. I na koniec chciałbym jeszcze podziękować moim dwóm nowym i pierwszym jednocześnie patronom na Patreon, Westalce, która wspiera mnie z poziomu Trybuna Ludowego, i Michałowi, który wspiera mnie z poziomu Kwestora. Dziękuję bardzo za wsparcie, to naprawdę wiele dla mnie znaczy. A jeśli jeszcze ktoś z Was chciałby mnie wesprzeć, to link znajduje się zaraz w opisie tego filmiku. Dziękuję.